Droga, na której warto się zatrzymać. Słowa, które warto usłyszeć. Emocje, które warto poczuć. Pytania, które czekają na odpowiedzi. W W W, czyli wielkopostne wglądy w siebie. Radiowe rekolekcje z paschalną nadzieją poprowadzą Gabriela Kuca i ksiądz Marcin Gryzło. Smutek.
Ewangelia według świętego Mateusza.
Wziąwszy z sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy rzekł do nich.
Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną.
I odszedłszy nieco do przodu, padł na twarz i modlił się tymi słowami.
Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty, niech się stanie.
Gdy Jerozolimę okrywają ciemności nocy, oliwne drzewa Getsemani szelestem liści wiodą nas ku tamtej nocy Jezusowego cierpienia i modlitwy. Widzimy Go samotnie klęczącego pośród ogrodu. Jak każdy, kto staje w obliczu śmierci, tak i Chrystus popada w trwogę. Co więcej, Jego modlitwa pełna dramatycznego napięcia staje się potwornym wysiłkiem, a krwawy pot na Jego czole każe nam myśleć o bezmiernym cierpieniu. Jezus nie pierwszy raz się zasmucił. Był przecież prawdziwym człowiekiem i na ludzki sposób przeżywał ludzkie dole i niedole. Dwa razy zasmucił się aż do płaczu, nad grobem Łazarza i nad miastem, nad Jerozolimą. Ale w tej chwili jego smutek sięga samego dna. Jest to smutek człowieka, który zna dokładnie z góry wszystkie szczegóły swej dramatycznej śmierci i który przeżywa te szczegóły z całą wrażliwością ludzkiej istoty. Jest to smutek człowieka niezrozumianego i osamotnionego. Modna była w swoim czasie powieść francuskiej pisarki Witaj smutku. Bohaterowie tej powieści, mimo iż w szybkim tempie zmieniają miejsce pobytu, lokale, rozrywki, towarzystwo i przedmioty upodobania, pogrążają się coraz bardziej w smutku, nie znajdując głębszego sensu swej egzystencji.
Smutek ten w przykry sposób koliduje ze smutkiem Chrystusa w Ogrójcu. Smucił się on właśnie z powodu fałszywej postawy tych ludzi, którzy zapominają o sensie i celu jego ofiary. Tacy ludzie zdolni są do wielkiego smutku, nawet do rozpaczy, ale z przyczyn egoistycznych. Jest to, jak napisze święty Paweł, smutek tego świata, który sprawia śmierć. Z takim smutkiem trzeba podjąć walkę. Ileż mądrości życiowej zawierają rady biblijnego mędrca. Nie wydawaj swej duszy smutkowi, ani nie dręcz siebie myślami. Smutek bowiem zgubił wielu i nie ma z niego żadnego pożytku. Natomiast zawsze jest jakiś pożytek zamierzony przez Boga. Smutek może być szansą odkrycia rzeczy bardziej wartościowych. Smutek, który jest z Boga, jak napisze święty Paweł, dokonuje nawrócenia. Zresztą motywy szlachetnego smutku niekoniecznie muszą być religijne. Pisarz Fiodor Dostojewski napisze: Ludzie nieprzeciętni zawsze muszą odczuwać smutek, gdyż cierpienie i ból są nieodłączne od rozległej świadomości i głębokiego serca. Rozległa świadomość dostrzega ogrom zła, jakie dzieje się w świecie, a głębokie serce musi to zło boleśnie przeżywać. Zatem smucę się, gdy prawdziwa miłość jest niedostatecznie kochana.
Wiem, że oddałeś za mnie życie swoje. Dziś przyjmij moje, Jezu, jestem Twój. Nie chcę uciekać, nie chcę żyć bez celu. Ty mną pokieruj, Jezu, jestem Twój. Łaska Twa dotyka mnie, przeszłość zamykam, nowy rodzę się. Jestem.
Twój na zawsze już. Niebo od dziś otwarte dla mnie jest. Wiem, że na siebie wziąłeś moje grzechy. Dziś niech wypełni mnie Twój święty duch. Jak to wyrazić, jak mam Ci dziękować za życie nowe? Jezu, jestem Twój. Łaska Twa dotyka mnie. Przeszłość zamykam, nowy rodzę się. Jestem Twój na zawsze już. Niebo od dziś otwarte dla mnie jest. Otwarte dla mnie jest.
Smutek przychodzi, gdy coś się kończy, gdy tracimy coś ważnego, albo gdy dzieje się coś inaczej, niż byśmy tego chcieli. Bywa, że smutek przychodzi do nas na palcach. Cichutko siada w kąciku, nie rzucając się w oczy. A długo ignorowany może przerodzić się w złość lub nawet w stany depresyjne o podłożu lękowym. Dlatego tak ważne jest, by nazywać te oraz inne emocje, które nas ogarniają.
Każdy może odczuwać smutek trochę inaczej. Dla kogoś będzie to ucisk w klatce piersiowej, dla innego mokre oczy, zmarszczone czoło czy przygarbiona sylwetka. Smutek może grać różne role i mieć różną intensywność. Czasem trwa krótko, czasem długo. Ważne, by go zauważyć, nazwać, sprawdzić, skąd pochodzi i pozwolić mu na to, by oczyścił, co ma oczyścić, by opłakał, co ma opłakać, by pogodził się z czymś, co jest nieodwracalne. Powiedzmy mu, witaj smutku, aby po jakimś czasie móc powiedzieć, żegnaj smutku. Po jesieni i zimie nastanie wiosna, a potem lato, a z nim więcej energii i chęci do życia. Smutek ma w sobie coś z artysty. Działa na styku wrażliwości i kreatywności. Pomaga zobaczyć i usłyszeć więcej, głębiej, ostrzej. W połączeniu z autentycznością może być bardzo twórczym elementem życia i doprowadzić do wielu osobistych zmian. Są artyści, którzy między innymi smutkowi zawdzięczają narodziny swych wspaniałych dzieł. Bywa, że smutek łączy się z lękiem. Gdy przedłuża się i powoduje reakcję w ciele od zamrożenia do paniki, warto zwrócić się do profesjonalisty o pomoc. To żaden wstyd, a wręcz przeciwnie. To ogromna świadomość i odpowiedzialność za siebie i innych. Smutek jest mało popularny w dzisiejszych czasach, w których liczą się efekty, wyniki, dyspozycyjność i wesołkowatość oraz powierzchowność. Dajmy sobie prawo do tego, by przeżywać smutek. Nie musimy zakładać maski klauna, bo tego oczekują od nas inni. Bądźmy sobą, bądźmy prawdziwi. Mówmy, jak się czujemy i czego potrzebujemy. Szczególnie w rodzinach ma to wielkie znaczenie. Bo jeśli nawet tam nie będziemy mogli zachowywać się autentycznie, to gdzie? Mówmy o swoich tęsknotach. Bądźmy melancholijni, jeśli tak czujemy, bo to również normalna część życia. Po smutku przyjdzie zmiana, spokój, wdzięczność i radość. Smutek jest darem. Nie odrzucaj go. Nie spiesz się. Żyj w pełni i używaj go jako paliwa do zmian i rozwoju. Maxime Lagacé.
Droga, na której warto się zatrzymać. Słowa, które warto usłyszeć. Emocje, które warto poczuć. Pytania, które czekają na odpowiedzi. W W W, czyli wielkopostne wglądy w siebie. Radiowe rekolekcje z paschalną nadzieją prowadzą Gabriela Kuca i ksiądz Marcin Gryzło.